Jedzie kolejka, na którą wsiadamy i jedziemy dalej zwiedzać. Idziemy tutaj. Zamykamy.
To nie trzeba. To mogę schować.
O, trzeba tak No.
Nie ma tak dużo ludzi. Myślałam, że będzie więcej.
Zwiedzając muzeum, nie mogliśmy sobie odpuścić przejażdżki kolejką. Żałowalibyśmy, gdybyśmy tego nie zrobili, bo po to przyjechaliśmy w te tereny, żeby zwiedzić okolice i fajnie spędzić czas. Amelka zadowolona. Pokazuję Wam, żebyście łapkę w górę naciskali.
Teraz patrz sobie tam
Tutaj jakieś kolumny pozostałości.
strzelnica.
Wjeżdżamy do bunkra.
Zobacz tu po drugiej stronie, jakie te.
Jazda była bardzo krótka i jest tutaj strzelnica. I kolejna. Wsiadamy. Trzeba przejść naokoło, Amelka, w takim razie. Nie tędy. Przechodzimy. Tutaj wsiadasz? Ale to jest dobrze. Jesteśmy w następnym pociągu. Zobaczymy, czy ta trasa będzie dłuższa. I znowuż jedziemy. Jak? <laughs> Odjęło ci mowę? Wjechaliśmy do następnego obiektu, który będziemy zwiedzać. Jesteśmy w Muzeum Kolei.
Widzisz, Amelka? Tu jest pokazane, jak właśnie na tych platformach przewozili towary. A tu już o wiele szersze, tutaj już szersze pociągi, już nie wąskotorowe, już normalnie. Jeszcze pamiętam te ławki i pewnie jeszcze wiele tych ławek jest na peronach. Napiszcie w komentarzu, jeżeli na waszej stacji, no widzisz, żebyś przymierzyła. Czyli jeszcze raz powtórzę, napiszcie w komentarzach, jeżeli na waszych peronach jeszcze te ławki są. No, pokaż się, Amelka. O, jesteś. A to chyba czapka konduktora. No, co tam jeszcze można? Zobacz, o, tu różne. Widzisz, jechał i...
Ma tu klucz.
No, tylko nie przekręcaj, tak? Podejrzewam, że i tak nie działa. A tutaj już takie małe pociągi, co nie? Tutaj są szyny, jakie były, znaki.
Mogę zapytać?
No, możesz
A jedziemy.
tutaj, z tego co kojarzę, to chyba były górnicze takie, ale nie jestem pewna, może i używano to na powierzchniach. I tu są kolejne znaki, ale przejdę z tej strony, ponieważ z tej strony one są widoczne. Jakie tutaj przewożenie płynów. O, i też tu przewożono miny.
No chodź, co ja ty nabrała.
No to miałaś się pytać,
A ja ty nabrała.
że...
Poczekaj.
No aha, dobrze. No. No.
Razem mogę pojeździć?
O, Amelka szczęśliwa. Jedziemy motorkiem w przyczepce. Już kiedyś tak jeżdżono, Amelka. Musiałam kamerkę odłożyć, a szkoda, bo naprawdę pan zawiózł nas na takie górki, pagórki i nie mogłam tego nagrać, ale jednak bezpieczeństwo było ważniejsze. Szliśmy do Muzeum Kolei.
A co to tam jest?
Chyba że pociąg odjedzie bez nas.
Nie ma jeszcze.
Gdzieś już były lepsze maszyny. Z każdym rokiem, latami maszyny były coraz lepsze. Widzisz, a tutaj takie zegarki były kiedyś na kolei. To nie był zegarek, to coś innego. Mierzyło chyba ciśnienie, nie wiem. Kilometrów, prędkość na godzinę.
Prędkość ciąży.
No. Widzisz takie telefony. Nawet radio widzę było. Tutaj też jest kolejne.
Soska.
O, też te zegary jeszcze pamiętam.
Taka duża.
I tutaj kolejka taka.
A to jest jednocz.
Coś tam jest? Co tam jest? Aha. A już miałam wyjść. A tu jest coś takiego jeszcze. No ale tu nie wolno dalej wchodzić, tak? Zobacz, jaki dym lokomotywa tam dawała na tym obrazie.
O.
Tak kiedyś dymiła lokomotywa, jak jechała. Skrzynię na amunicję. No. Co tu było? Tu popatrz, tak wyglądał pociąg z przodu.
Cały przód wycięty.
A mogę dotknąć?
No, dotknij.
Tu dotknij.
Co to, a co dotknąć? Nie, lepiej może nie, bo to nie wiadomo. Czekaj, sygnał. No to naciśnij, zobaczymy. Aha. Aha, tu pokazuje.
Konserwowa.
No, widzisz to? Ty już jesteś lokomotywę prowadzisz. No.
O. O.
No.
I.
Fajna zabawa dla dzieci.
O. O.
Tu sprzedaż, kasa biletowa taka kiedyś była. Różne lampy na zewnątrz, jakie kiedyś były. A tutaj, nie wiem,
Kiedyś było gdzie
tu są takie ręczne. Tamte były, nie wiem.
to strzałki i pokazuje się
No, gdzie ma pociąg jechać, tak?
tak, gdzie skręcić, tu musisz skręcić.
Pokazuje. No, teraz to skręcamy tutaj, tak? Z tej strony. Tutaj podbijak torowy, chwytak do szyn, klucze różne, chwytak do podkładów.
Tu jak to
Jakie klucze.
tablica.
A tu maszyny, które pewnie kiedyś przecinały, ale to widać już jest współczesne bardziej.
A tu światło.
No, sygnalizacja.
A tu niebieski.
Żeby...
Jest
No, widzisz, jedziesz z przodu pociągu.
tak.
Tak? Dobra, idziemy zobaczyć, co tu jest jeszcze. Aha, tu się wychodzi już. Widzisz?
A tu wychodzi się, chodź.
Aha, to tędy mamy wyjść i tutaj stoi pociąg, tak?
To się nie...
Już ludzie tu wsiadają powolutku.
Idziemy tak samo.
Tak. No dobrze, ale jeszcze pana nie ma.
No wiem.
O, przejazd drezyną, ale już nie zdążymy. I odjeżdżamy.
Dobrze,
Usiąść! Już. Marika.
Jakby popadało, to by wszyscy narzekali, że pada.
Chcę nagrać, jak trąbi.
Babcia schowa.
Marika.
Co?
Proszę mi usiąść.
Nie muszę.
Jeszcze jedno słowo i
Chociaż nie można
wraca.
I pożegnanie. Amela cała szczęśliwa, bo się przejechała motorem, tak? Pan bardzo szybko jechał, co nie? Pokazał nam, po jakich piachach kiedyś jeżdżono, co? No nie było tak możliwości nagrać, bo gdybym z przodu siedziała sama, bez Amelki, to by się udało. Przesiadka kolejna i zaraz będzie odjazd.
Krystian tyle musi pić.
Odpalony silnik
A później się dziwi, że mu się sikać chce.
i zaraz ruszamy.
Nie, bo woda jest zdrowa. Nie trzeba tak nakładnie. Co się stanie?
Wszystkiego. Proszę?
Co się stanie?
Tutaj taka jeszcze niemiecka armata przeciwlotnicza. Oczywiście Amelka kolejną budkę wartowniczą zwiedza.
A to kolejny obijacz portowy.
Obijacz portowy.
A tutaj łodzie.
Satysfakcja gwarantowana.
I zobacz, jak miny były przewożone, Amelka. Tutaj na takich wózeczkach
To nie wiem, Janusz, 45 to wiem, a Muzeum B1 to na Helu jest, tak? Tak, coś jeszcze na Helu.
zapakowane. Tutaj takie wózeczki i na tych wózeczkach przewożono miny.
A tutaj był kiedyś
A to kiedyś to był chyba jakiś statek i to szkielet został tego statku i wchodzono przez takie drzwi. A to chyba jakiś, o, ono się nawet nie, tu chyba, nie wiem, obserwowano. To obserwowano cele, widzisz? Tak mi się wydaje. Napiszcie w komentarzach. O, tutaj te głębinowe miny, czyli w ten sposób je wyrzucano, łańcuchami nakładano, czy linami w sumie, i wyrzucano, albo nie wiem, może to tutaj tak. Widzisz, to tak jakbyś na szkielet, Amelka, my jesteśmy jakby na szkielecie pokładu, statku, patrz. To jest statek. I tak wyglądał może niszczyciel? Nie wiem, nigdzie nie mam wzmianki o tym. Ale jako niszczyciel to jest chyba za mały. A ścigacz, opisane jest tutaj, że to jest ścigacz motorowy Batory. Tutaj jest opisane. Fajnie być na pokładzie takiego szkieletu. Co prawda zrobione zostało, ale konstrukcja część. Widzisz, tutaj antena była, żeby chyba sygnał wyłapywać innych statków. Głazy różne pod pokład.
A tu na końcu zrzucano miny.
A teraz to jest
A teraz tu idziemy.
powojne na Almaty. Uniwersalna armata.
Tutaj też ustawiano poziom, żeby dobrze
Koło to jest taka duża.
podwójnie sprzężona automatyczna uniwersalna armata przeciwlotnicza. Czyli dlatego, że te dwa karabiny miała takie dwie armaty, no bo jak armata to jako armata. A tu co? O, ciekawe do czego to było.
Co to jest?
Może tym przestawiano, który ma strzelać? Nie wiem. Do czego? Chodź. Idziemy. Idziemy teraz do drugiego muzeum.
Muzeum.
O, patrz, takie okopy kiedyś żołnierze wchodzili. Wejdź tam. Tak wchodzili między, widzisz, możesz przejść tam całą trasę. W takich okopach żyli. Blisko. Amelka ma się zgubić od mamy, bo mama odeszła, co nie? A ona tak szybko biega. Chętnie bym gdzieś jej trening załatwiła na bieganie. Na koniec siedzimy sobie, jemy pajdę chleba ze smalcem i ogórkiem. Chcieliśmy też zjeść grochówkę, Amelka chciała spróbować. No ale niestety się skończyła, więc tylko chlebek spróbujemy. Wrażenia bardzo ciekawe. Dużo jest tutaj do zwiedzenia. Polecam. Ja to puszczę w kilku odcinkach, zresztą to już o tym pewnie wiecie, bo już wcześniejsze odcinki oglądaliście. Dlaczego to tak robię? Żeby was nie zanudzić. Więc napiszcie mi w komentarzach według was, czy długość odcinków są odpowiednie, czy to są, jak to się mówi, za krótkie, czy za długie. I jak wam się podoba takie filmy tematyczne, na przykład teraz akurat będą tutaj z obrony Helu.
Czyli polecenie kanału. Oglądacie w ogóle kanał Kamperem Przed Siebie. Ja jestem Małgosia, a ty?
Amela.
Więc papa, do następnego odcinka.